Witamy w kolejnym odcinku na kanale Geeks Planet. Ja jestem Patryk i jako że jest Wielkanoc, opowiem wam dzisiaj o najlepszych easter eggach z gier.
Uncharted cztery podczas trzeciego rozdziału Nathan wraz ze swoją żoną Eleną grali na PlayStation jeden w Crasha Bandicoota. Cała gra polegała na tym, że kto wygrał, ten nie zmywał naczyń.
Okay, so you want to run towards the camera.
Run to the camera. Got it.
Yeah, and press X to jump.
Got it.
You'll want to jump over all the pits and the obstacles.
Come on, that's like my thing.
Okay, run away from the boulder.
Why is the boulder chasing me?
Just run away from it.
I did nothing to this boulder. What? Is that it?
You asked for it. Oh.
You gotta be kidding me.
W God of War z dwa tysiące osiemnastego roku można było stworzyć rękawicę nieskończoności. Do stworzenia jej potrzebne były nam kilka przedmiotów, które przypominały oczywiście kamienie nieskończoności z komiksów Marvela.
Far Cry cztery to długa gra, natomiast gdy gracze dowiedzieli się, że wcale nie musi być długą grą, to miło się zaskoczyli i wystarczyło po prostu w pierwszym rozdziale poczekać na głównego antagonistę, wtedy on do nas wracał i zaprowadzał nas do grobu naszej matki. W ten sposób nie musieliśmy się z nikim strzelać i zakończyliśmy grę w dwadzieścia minut.
Oh, good. You feel better now? Get it out of your system? Good. Maybe now we can finally shoot some goddamn guns.
W dodatku do Borderlands dwa wchodziło się do bardzo dużej komnaty z dziwnie podobnym tronem, jak w grze o Tron. Żeby było tego mało, na nim siedział bardzo irytujące dziecko o imieniu Jeffrey. Oczywiście jest to nawiązanie do króla Joffreya, czyli najbardziej irytującej postaci z gry o Tron.
A duel to the death, so be it. Ow, ow, ow! You swine! You bastard!
Good job. Now, since we're not in the business of killing kids, you're just gonna have to smack the arrogance out of him.
Wiedźmin trzy to genialny R P G, ale trzeba przyznać, że dodatki są jeszcze lepsze. Znaczy nie są lepsze, ale są równie dobrze dobre. <laughs> W każdym razie w jednej z misji w dodatku Krew i Wino gra przenosiła nas do pewnej krainy, baśniowej krainy i było tam wiele nawiązań do baśni oraz legend i bajek.
Kraina tysiąca baśni. Niesamowite. Hmm. Zobaczmy, dokąd prowadzi ta droga.
No to na dzisiaj to już by było wszystko. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i zapraszamy was na naszego Instagrama, ponieważ ostatnio założyliśmy. Także serdecznie zapraszamy i cześć! Do następnego odcinka.